Got drinks, got weed, got bottles, got ice.
Złom Island, Wyspa Złomiarzy.
Odc 7-Halloween. Mom Missile. Cheese Halloween, Week Zammerzim Postrashik Trots Mike. Bita Dowell Zombie.
Zombie. Spierdzielam.
Majtecki, Leczny W. Kropecki.
Fred, bracie, ty też widziałeś tego zombie dzisiaj.
Cristiano, co ty bredzisz?
Jajco, a tak na poważnie to nie bredzę, naprawdę widziałem zombie.
Braciszku, to ja może zaparzę ci meliski.
Fred, ale ja naprawdę mówię prawdę.
No oczywiście. O kur, to ten zombie, Cristiano, spierdzielamy.
Słuchaj, Cristiano, wczoraj niechcący podsłuchałem, jak Samir mamrotał coś pod nosem. I się okazało, że to on jest tym zombie. Dobra, mam pomysła. Ja też przebiorę się w zombie i dam mu nauczkę. O, jest nasz pan Paruwa Samirsio.
O, cześć Cristiano. Fajny kostium.
Samir, ale skoro ty jesteś tu, to tam jest.
Jackistini zombiak okorokostem. Spierdalam.